Maszyna do mierzenia siły strzału to ewidentny scam i nie da się pobić rekordu, bo nawet najwięksi próbowali to zrobić. Ja dzisiaj dam każdemu, dosłownie każdemu zarobić stówę, jeżeli uderzy więcej ode mnie, więc jest to jak najbardziej możliwe, a w zasadzie kopnie więcej ode mnie. Na początku swoją siłę sprawdzą ekipowicze, a później randomowi ludzie, którzy będą akurat przechodzić. Każdy z nich będzie miał okazję zgarnąć stówę. Od dzisiaj również każdy mój subskrybent ma szansę zgarnąć stówę, bo jeżeli zostawicie łapkę w górę i suba z dzwonem pod tym filmem, to co tydzień będę dzwonił do jednego z was i przekazywał wam stówkę. Tak o, ode mnie, za to, że jesteście. A teraz lecimy sprawdzić, czy znajdzie się ktoś silniejszy ode mnie i kopnie mocniej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już przy maszynie i czas ustalić mój rekord. pięć złotych wrzucamy dwie próby, tak jak zawsze, jak przy ostatnim odcinku i sprawdzamy, ile jestem w stanie wykręcić wyniku. Dobra, pierwszy wynik, zobaczmy jaki będzie. osiemset pięćdziesiąt pięć, więc nie taki dobry jak ręką, ale ja generalnie taka anegdotka, że jestem lewonożny totalnie, więc moja prawa noga jest dużo słabsza niż lewa, ale osiemset pięćdziesiąt pięć też dobrze, ale no wiadomo, wynik poprawiamy. Dobra, jest troszeczkę więcej, osiemset sześćdziesiąt siedem, ja mam tylko dwie próby, tak jak każdy, więc to jest mój finalny wynik. Jestem ciekaw, czy ktoś jest go w stanie pobić. Idziemy zapisać ten wynik na kartce i za chwilę się przekonamy, czy ktoś jest w stanie mnie pobić. Mamy naszą kartkę i piszemy osiemset sześćdziesiąt siedem, to jest nasz wynik.
Stary, jesteś tragiczny, nie? W pisaniu.
Jest idealnie, mój wynik równa się osiemset sześćdziesiąt siedem. No i tutaj mamy oczywiście już ładnie napisane, że jeżeli pokonasz mnie, to wygrywasz sto złotych, bo tu pisała Klaudia, z tej strony ja, taki mój wynik. No i myślę, że możemy sobie zacząć od ekipowiczów. Pierwszym z ekipowiczów, który spróbuje pobić mój rekord, będzie oczywiście Giga Szaku, ogromny gość, ogromny człowiek. Czy ta piłka czasami go nie pokona?
Chciałem tylko nadmienić, że ja znam Patryka wynik, także ja na pewno dwie próby podajemy z pewnością. Chyba że przebiję za pierwszym, zobaczymy. Czekaj, bo ja nigdy w życiu nie kopałem piłki.
Gotowy?
Stary, to jest giga ciężkie. Miałem wrażenie, że mi stopę <laughs> złamało w pół.
osiemset dwadzieścia cztery, no nie pytam się, czy zostawiasz, czy poprawiasz ten wynik.
Jeszcze. Poprawiam spokojnie.
Dobra.
O kurde, gościu. Patrz na wynik, patrz na wynik.
Telefon padł. osiemset czterdzieści sześć, więc
No nie udało się. Trudno, noga.
wszystkie szanse zmarnowane i ile na minus z telefonem?
Minus cztery tysiące złotych.
<laughs> Dobra, lecimy do następnego ekipowicza. Dobra, słuchajcie, jest już ze mną też Klaudia i Krystian.
Siemano.
Hello.
I zobaczymy, czy któryś z nich będzie w stanie mnie pobić. Oczywiście stówka, jak mnie pobijecie. Nie wiecie, jaki mam wynik.
Ty wiesz, że ja mam ukryty talent.
Ja wiem, no.
Pamiętaj, że kopiesz szczuba z prostych palców.
Jak każdy.
<laughs> Ile mam powtórzeń?
Dwa.
To na nie trafi. Nie trafi.
Co nie trafi? Co? Patrz, człowiek.
Dawaj.
Dobrze.
Obawiam się, że to może być najmniej w dzisiejszym odcinku. <laughs> Ale jesteś już jedyną kobietą, która kopała.
A no właśnie.
Challenge'ujesz mnie z tym wynikiem, czy poprawiasz?
No dawaj.
<laughs> Pół!
Jak szczupa?
Zmień rogala. O!
Patrz! Ja! Dobrze mi poszło.
No i co, myślisz, że więcej czy mniej?
No oczywiście, że więcej. No weź.
No tak! No normalnie, rogal nie jest w stanie tylko.
osiemdziesiąt siedem?
Nie, nie powiem, bo jeszcze Krystian.
Ja mam taki fun fact, widzowie, nie? Ostatnio jak żeśmy uderzali w boksera, to do tej pory mi ręka boli.
Ej.
Wow.
Okej, jest z miejsca.
No nawet.
siedemset osiemdziesiąt dwa, sporo.
A co, z rozpędu lepiej jest?
No, chyba tak, chyba jest większy impet,
Noga
No lepiej
wiesz?
boli.
sobie weź rozpęd.
Co ja, piłkarz jestem? Jak ja w piłkę nigdy nie grałem. Nie, chyba gorzej. Chyba gorzej.
Gorzej.
No, gorzej niestety.
Tak jest.
No, obydwoje mnie nie pokonaliście, mój wynik to osiemset sześćdziesiąt siedem.
Nice, nice, gratuluję.
Dziękuję.
Tak, nie do N P C-ów.
<laughs> Lecimy już do ludzi, nie do youtuberów, tylko do ludzi.
Tak, tak, tak.
Idziemy.
<laughs> A partnerem tego odcinka jest Lenovo i Nvidia. Chciałbym wam przedstawić jednego z najlepszych laptopów gamingowych Lenovo pięć i siódmej generacji. Niespotykany design spodoba się zarówno graczom, jak i ludziom biznesu. Jego grubość została obniżona o czternaście procent względem poprzednika, dzięki czemu zabierzecie go w każdą podróż bez obawy o miejsce w bagażu. Z pewnością jest to produkt premium, a dzięki karcie graficznej Nvidia GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt ten laptop sprawdza się doskonale zarówno w grach, jak i w pracy. Możesz grać, tworzyć, streamować z jakością, o jakiej nigdy nie marzyłeś na laptopie. Najnowsza karta graficzna wykorzystuje rdzenie R T. Jest to druga generacja kart tej serii, dzięki czemu wykorzystacie maksymalne możliwości. W grach i nie tylko. Dzięki technologii Max-Q laptop jest bardziej oszczędny i ma odznaczać się dwukrotnie większą sprawnością energetyczną. Dzięki technologii D L S S również zwiększycie F P S y w grach, co na pewno pomoże zagorzałym graczom. Laptop wyposażony jest w procesor dwunastej generacji Intel Core i siedem dwanaście siedemset H, który spełni wasze wymagania zarówno do gier, jak i do pracy. Ekran o rozdzielczości dwa K oraz sto sześćdziesiąt pięć herców odświeżania na pewno pomogą w grach takich jak C S G O, Valorant czy inne competitive. Chłodzenie ColdFront cztery zero zapewni odpowiednie temperatury podzespołów. Znajdziemy tutaj mnóstwo portów, takich jak Thunderbolt cztery, dwa złącza U S B C, H D M I, R J i zwykłe wejścia U S B. Rozwiązania w tym laptopie pozwolą nam na stworzenie pełni funkcjonalnego stanowiska gamingowego zarówno do gier, jak i do pracy. Lenovo Vintage pozwoli wam na szybką aktualizację sterowników, BIOSu czy innych technologii w komputerze. Składając wszystko do kupy, ten laptop jest naprawdę świetny, zarówno do pracy, jak i grania. Testując go kilka tygodni, jestem w stanie powiedzieć, że jest naprawdę super i daje radę. Siema chłopaki, jeżeli uderzycie więcej niż ja na piłce, wygrywacie stówę. Któryś ma ochotę mnie challenge'ować?
Pan chce wygrać stówę?
Pan sobie wygrał stówę?
Ja mogę o tysiąc.
O tysiąc?
Tysiąc. O tysiąc.
Za tysiąca sobie kopnę.
Zapamiętajcie te słowa, bo pan chciał się założyć o tysiąc złotych.
Dobra, no ja mogę walnąć.
Dobra, dawaj.
O, dobra, dobra, dawaj Macieju, dawaj.
Dawaj, Maciej. Dawaj.
<laughs> Mojego wyniku nie znasz, jest zapisany z tyłu, jak coś jest też na kamerze, jakbyś nie wierzył. Masz dwie próby.
Jego mogę?
Możesz.
Dobra, ile będziemy mieli? siedemset czterdzieści pięć. Uważasz, że mocniej niż ja, czy słabiej?
Raczej nie, po tym co słyszałem przed chwilą.
Raczej słabiej. A jak obstawiasz, jaki jest mój wynik?
osiemset pięćdziesiąt może.
Możesz challenge'ować mnie z tym wynikiem, ale jeżeli chcesz powtórzyć drugi raz, no to ten wynik oczywiście się nie liczy, tak?
Powtórzę.
Okej. No, lepiej.
Trochę lepiej.
Uważasz, że wygrałeś, czy nie?
Raczej nie.
Raczej nie. Nie pokażę ci wyniku, bo może ktoś z was jeszcze chce spróbować. Grasz coś w piłkę, czy nie grasz?
Nie, totalnie nie.
Nie grasz totalnie.
Ja tylko boks, ja tylko boks.
Boks, tak? <laughs>
Aj, słabiej.
siedemset pięć, ale jeszcze nikt nie spróbował mnie challenge'ować, nie?
A, no.
Może, <laughs> więc tak naprawdę nie wiecie, jaki mam wynik.
Po prawej, po prawej. Nie myśl nawet.
Dobra, poprawiamy, poprawiamy, poprawiamy.
<laughs> Poprawiać? Dobra, dawaj, ładuj. Mocno. No słabszy, jak myślisz, wygrałeś czy nie?
Nie wiem, no. Się ciężko powiedzieć, no ale myślę, że nie. Myślę, że nie.
Myślisz, że nie?
Myślę, że nie.
Masz głos w ogóle podobny do tego, Czaro N B A.
Tak?
<laughs> No strasznie.
O.
Mój wynik to osiemset sześćdziesiąt siedem.
A, wiedziałem, dobra.
Więc <laughs> dzięki.
Dzięki.
Dziękuję panowie za udział. No i wreszcie sportowa ambicja odezwała się w trenerze chłopaków. Tak, to dokładnie ten, który chciał się założyć wcześniej ze mną o tysiąc złotych. I zobaczcie, jak to wyszło. Dobra. Kopóweczka, tak jest. Jeżeli większy wynik niż ja, pan też mój wynik zna, tak?
osiemset coś, ale nie wiem.
No tak, dobra, to próbujemy. No i co, zostawiamy ten wynik, czy kasujemy ten wynik i próbujemy jeszcze raz?
Jeszcze raz, jeszcze raz. A ile pan miał?
Nie mogę powiedzieć.
osiemset trzydzieści siedem chyba, nie?
Nie mogę powiedzieć.
Nie, nie, jakoś minimalnie więcej. Dawaj, no to jeszcze raz, jedziemy.
Jeszcze raz? Dobra.
Mnie kolano boli.
O, teraz jest mocno. No i jak pan myśli?
O, myślę, że wygrałem.
Tak? No niestety, osiemset sześćdziesiąt siedem to mój wynik. <laughs> Czyli siedemnaście mniej.
Gratuluję.
Dziękuję. <laughs> Dobra, na razie nikomu się nie udało pobić naszego wyniku, ale no postoimy tu jeszcze, no myślę, sporo. Więc e, mam nadzieję, że ktoś w końcu przyjdzie i nas tutaj elegancko pokona.
Dobra, Patryk, nikt cię nie może pokonać, także ja idę na siłownię po kilka osób, które powinny sobie z nim poradzić.
Okej.
Nogi mają pewnie takie, także zaraz zobaczymy, czy ktoś go pokona z siłowni.
Tak jest, mam z tyłu kartki, no i masz oczywiście dwie próby, nie? Jak będziesz chciał challenge'ować mnie z pierwszą próbą, no to z pierwszą próbą, a jeżeli nie, no to druga próba tylko się liczy, nie? Czyli ta pierwsza się kasuje. Stóweczka on the line, można ładować.
Zobaczmy, jaki jest wynik. siedemset trzydzieści cztery. Myślisz, że więcej niż ja, czy myślisz, że mniej?
Myślę, że więcej, ale mogę kopnąć jeszcze raz.
Pamiętaj, że wtedy ten wynik się nie liczy, nie?
No dobra.
Okej? Dobra.
Zabawa, zabawa. Nie wyglądasz na kopacza.
Nie wyglądam? A może kiedyś byłem?
To cię zmartwię, bo to biły piłkarz jest.
<laughs> Może kiedyś byłem. Lepszy to jest wynik, czy gorszy?
Lepszy, no lepszy.
Lepszy, nie?
Lepszy, lepszy był, no.
Ale czy lepszy ode mnie?
dwadzieścia lepszy. Zobaczymy.
Jeszcze jedną szansę mogę dać, jak coś.
Nie, już nie chcę.
Na pewno nie?
<laughs> Na pewno.
<laughs> No to mój wynik to osiemset sześćdziesiąt siedem. <laughs> Kiedyś byłem piłkarzem. <laughs> Teraz już urosło trochę, czterdzieści kilo temu byłem piłkarzem. Także gratuluję i dzięki bardzo za zabawę.
Nie no. Spoko.
Mateusz, coś nie wyszło, mi się wydaje. To, to ma z siłowni, tak?
Nie, zaraz pan przyjdzie.
Aha, zaraz drugi pan, tak?
No.
Okej, dobra, nie ma problemu. <laughs> Wygląda na to, że dzisiaj nie rozdamy żadnej kasy. Chyba że przyjdzie koleś od ciebie.
Czekaj, bo mnie będziesz denerwował, nie rozdamy. Trzymaj to, trzymaj to, będziesz mnie irytował.
To było mocne, obawiałem się, że mnie pobijesz teraz, nie?
Stary, jest słabszy niż poprzednie, dobra. Nie będzie pieniędzy.
Nie dasz rady. <laughs>
Nie dam, starałem się.
Przez naszą zabawę przewijało się jeszcze kilkanaście osób, natomiast nikt nawet nie był blisko, więc na koniec jeszcze postanowiłem, że dam szansę dwóm widzom. Dawaj. I, i zobaczmy, jaki wynik.
Aj. sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt siedem.
Ty, sporo.
Myślisz, że więcej niż ja?
Nie.
<laughs> Czyli próbujesz jeszcze raz.
No.
<laughs> No powiem ci tak, jak na twój wzrost i posturę, to wydaje mi się, że i tak mocno. Dobra, mieliśmy już wszystkich. Czekamy teraz na pana z siłowni. Jeżeli on mnie pobije, to w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie zostanę niepokonany. Ty mi wyglądasz na piłkarza. Juventus.
Bardziej mi na koszykarza, stary, Jordanki.
Jordanki, Juventus. Dawaj. siedemset trzydzieści siedem, solidny wynik.
Mogę jeszcze raz?
Jasne.
Pewnie, że tak. But i ogień. I zobaczmy. No, gorzej niż za pierwszym, więc też niestety się nie udało.
Już się
Gratulacje, piąteczka. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, niestety nikomu nie udało się mnie pobić dzisiaj, ale może więcej takich odcinków będzie, jeżeli zostawicie tutaj dużo łapeczek w górę. No i co? Ja się już dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Nareczka. Elo!